Jebaj! Oto jest zajebisty poradnik, jak umyć ujebaną patelnię. Tak! Wpierdalamy patelnię do zlewu. Bierzemy druciak, odkręcamy wodę i napierdalamy, napierdalamy. Trzeba zedrzeć cały teflon, to chuj on jest, on jest kurwa w ogóle potrzebny, tylko wszystko psuje. Teraz bierzemy
Head and Shoulders X X L.
mój ulubiony i napierdalamy tutaj tego, o. I wpierdalamy to do pralki. Zamykamy, nastawiamy w chuj i niech się myje, kurwa. Musi się to tam dobrze wymielić. Oho, pranie się skończyło. Wyciągamy. O kurwa, jaki fajny! Pianę z tego patelenia wypierdalamy w pizdu. W pizdu. Teraz moja ulubiona część. Otwieramy okno i wypierdalamy. Teraz trzeba poprawić. Teraz trzeba stąd zdrapać wszelki osad. Kiedy nasza patelnia jest już prawidłowo umyta, pora ją wstawić do garu. Do widzenia!